Zapraszamy na kolejną zwariowaną przygodę Mopsa Budynia. Rozdział pierwszy. Złote jajko w kurniku. Na wiejskim podwórku aż huczało od samego rana. Słońce dopiero wychylało złoty nosek zza stodoły, a już słychać było gdakanie, skrzydłami trzepotanie i tupot kurzych nóżek. Co się dzieje? Ano, rzecz niebywała. Zośka najstarsza, najbardziej gadatliwa i najdumniejsza kura z całego kurnika, właśnie zniosła złote jajko. Patrzcie no, dziewczyny, gdakała dumnie. Takiego okazu to na pewno jeszcze nie widziałyście. Złote, lśni jak słońce. Kury zaraz otoczyły jajko jak straż muzealna arcydzieło. Nie dotykać, gdakała Krysia. Nie kichać, dodawała Mania. I nie dziobać, kończyła Basia. Na całym podwórku wrzało. Kaczki plotkowały przy stawie, gęsi gawędziły pod płotem, a krowa Matylda z ciekawości prawie przewróciła wiadro z mlekiem. Kot Miecio, znany plotkarz i spryciarz, oczywiście nie mógł przepuścić takiej sensacji. Zwinął się jak strzała i pobiegł w stronę wielkiego dębu, pod którym chrapał w najlepsze mops Budyń, znany leniuch, łakomczuch i psotnik. Budyń! Zawołał kot, wskakując mu prosto na brzuch. Wstawaj, śpiochu! W kurniku cud nad cudy. Złaź ze mnie, pchlarzu! Jaki znowu cud? Wymamrotał mops, przeciągając się i ziewając tak szeroko, że aż połknął spadającego liścia. Złote jajko, mój drogi! Syknął Miecio. Nasza dzielna Zosieńka je wysiedziała. Będzie najsławniejszą kurą w całej galaktyce. Budyń uniósł powoli głowę. Złote, mówisz? Jak słońce w południe. Całe podwórko o tym gada. Mops przeciągnął się, oblizał i udawał, że go to nie interesuje. Ale w jego głowie pojawił się obraz wielkiego, parującego jajka sadzonego z kawałkami chrupiącego boczku. Wyobrażenie było tak realne, że aż ślina pociekła mu z pyszczka i narobiła niemałą kałużę.
Ech, mruknął leniwie. Takie jajeczko to by brzuszek uszczęśliwiło na cały dzień. Nawet o tym nie myśl. To prawdziwy cud, a nie śniadanie. Prychnął Miecio i pobiegł dalej. Budyń jednak już nie słuchał. Wstał, otrzepał się i ruszył w stronę kurnika. W środku kipiało od podekscytowania. Kury chodziły wokół jajka, jak ochroniarze w muzeum. Jedna z przodu, druga z tyłu, trzecia z lewej, czwarta z prawej. Zośka stała pośrodku z dumnie wypiętą piersią, a jej pióra lśniły w promieniach przebijających się przez dach. Słyszałem, że mamy tu bohaterkę podwórkową. Zaczął słodkim głosem Budyń, udając niewiniątko. O Zosiu, nawet nie wiesz, jak bardzo cieszę się z twojego szczęścia. Nikt bardziej od ciebie nie zasłużył na takie wyróżnienie. Zośka aż się zarumieniła pod piórami. Ach, Budziochu, bo się zawstydzę. Co ja poradzę? Samo się zniosło. A to złote jajko, kontynuował mops, przeciągając słowa niby od niechcenia. To pewnie takie święte, co? Nikt go nie rusza? Kura aż wypięła pierś. Oczywiście, że nikt. To prawdziwy cud. Nigdy w historii naszego kurnika coś takiego się nie zdarzyło. Dlatego każda kura ma wartę. Ja jestem pierwsza, bo ja je zniosłam. Dziś w nocy to ja pilnuję. Budyń kiwnął głową z uznaniem, a w myślach już układał niecny plan. Przyjdę w nocy, wystraszę głupiutką Zośkę i będę miał przepyszną kolację ze złota. Jak król, żeby nie wzbudzić podejrzeń, jeszcze przez chwilę udawał zachwyconego. No, no naprawdę piękne jajko, błyszczy jak medal. Nigdy nie widziałem czegoś równie cudownego. Zasługuje na najwyższe uznanie. <laughs> Dziękuję, dziękuję, gdakała zachwycona Zośka, dumnie poprawiając pióra. To dla mnie zaszczyt. Budyń ledwo wyszedł z kurnika, a jego ogonek już drżał z ekscytacji. W nocy czeka mnie uczta królewska, szeptał do siebie, ziewając przeciągle. A teraz mała drzemka przed akcją. Położył się z powrotem pod swoim dębem i zasnął, śniąc o złotych jajkach i chrupiącym boczku. Rozdział drugi. Duch kurzej łapy. Noc spłynęła na wiejskie podwórko jak czarny koc.
Wiatr świszczał między drzewami, liście tańczyły po ziemi, a księżyc świecił tak jasno, że nawet myszki zakładały okulary przeciwsłoneczne. W tej pięknej scenerii kura Zośka siedziała dzielnie przed kurnikiem. Jedna kura bez mundura, druga kura bez mundura. Liczyła w myślach. Jak doliczę do stu, to zacznę od nowa. Liczenie pomagało jej nie zasnąć, bo dziś pełniła najważniejszą wartę w życiu. Pilnowała złotego jajka. Pióra miała bojowo nastroszone, oczy szeroko otwarte, ale powieki coraz cięższe. Tymczasem parę metrów dalej w ciemności coś się poruszyło. Za kurnikiem dreptał Budyń, któremu z ust wystawał kawałek sznurka, a w łapach trzymał dwie skrzynki i jedno wiaderko. Ha! Jeszcze tylko jeden schodek, chichotał pod nosem, i będę ucztował w niebie. Postawił wszystko na ziemię i złożył z tego platformę, która miała mu pomóc dostać się na dach kurnika. Wdrapał się na górę, dysząc i sapiąc przy tym niemiłosiernie. Spojrzał w dół, żeby rozeznać się w sytuacji. Przed wejściem siedziała Zośka, która co chwilę ziewała i mruczała coś o złotych medalach za czuwanie. Budyń uśmiechnął się chytrze. No to moja droga Zosieńko, czas na przedstawienie. Najpierw stuknął pazurkiem w dach. Delikatnie, potem coraz mocniej, aż złowieszcze echo poniosło się po podwórku. Zośka podskoczyła przerażona. Kto tam? Kto śmie przeszkadzać kurze na służbie? Budyniowi aż futro drżało ze śmiechu, ale wziął głęboki oddech i powstrzymał się od niekontrolowanego wybuchu. Zmienionym głosem, niskim i tajemniczym, zawołał: Ko, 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 to ja, duch kurzej łapy. Kura aż zeskoczyła z taboretu na równe nogi. Duch, czego proszę? Kurzej łapy, powtórzył mops, starając się brzmieć jak burza w puszce. Stwórca wszystkich kur świata. Zośka kucnęła, szeroko otworzyła oczy i zadrżała jak piórko. Ko, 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 kochany duchu, to, to zaszczyt. Czym sobie na niego zasłużyłam? Jestem tylko zwykłą kurą. Budyń parsknął cicho, ale zaraz zebrał się do kupy i zaintonował zmienionym głosem.
No, przybywam z zaświatów, bo słyszałem o cudzie, który narodził się w kurniku, o złotym jajku i o kurze imieniem Zośka. Znasz taką, siostro? Zośka, to ja, to ja, gdakała z dumą kura. To ja je zniosłam, duchu. Wiedziałem, czułem od ciebie wielką moc, odpowiedział Budyń, dodając dramatycznie. Ty jesteś wyjątkowa, moja córko, w piórach. Zapisałaś się w historii wszechkurnika. Naprawdę? A ja myślałam, że tylko na podwórku będą o tym słyszeć. Czyli naprawdę jestem sławna. Och tak! Na zawsze trafiłaś do kanonu kurzej historii, ciągnął mops. Twoje imię rozbrzmiewa donośnie w niebiańskim kurniku. Wszystkie kury, które tam mieszkają, mówią tylko o tobie. Zośka aż zapiszczała z zachwytu. Ach, nigdy nie słyszałam tylu pochwał na swój temat, zaczęła po chwili. A powiedz mi o wielki duchu, skoro już tu jesteś, bo to pytanie chodzi mi po głowie codziennie. Po co właściwie kury żyją? Mam wrażenie, że nasze życie nie ma za dużo sensu. Budyń zamarł. He, może po to, żeby cieszyć się każdym rankiem, żeby wstawać, gdakać, dziobać ziarenka, słońce oglądać i po prostu robić swoje, choćby to wydawało się małe i zwyczajne. Nikt tak jak kury nie robi tego tak dobrze. A właśnie z tych małych rzeczy tworzy się cały świat. A czy w niebiańskim kurniku też znosimy jajka? Dopytywała kura z błyszczącymi oczami. Hm, raczej nie. Tam kury nie muszą już pracować i głównie odpoczywają. I mają wieczny zapas ziarna. Zośka kiwnęła głową z namysłem. Brzmi świetnie, tylko boję się, jak my mamy tam niby dotrzeć. Bo wiesz, czasem mnie też zastanawia, dlaczego my nie latamy, jak inne ptaki. Skrzydła przecież mamy, a tylko podskakujemy. To trochę smutne. Budyń podrapał się po głowie, bo ktoś musi pilnować ziemi, gdy inni latają po niebie. Pomyśl sobie, co by było, gdyby wszyscy mogli latać. Jeden wielki chaos. Dlatego każdy z nas musi się jakoś różnić, bo każdy ma swoją rolę do wypełnienia na tym świecie. Zośka zamilkła na chwilę, Ojej, jakie to mądre! A ja głupia zawsze myślałam, że po prostu jesteśmy za grube. Budyń zaczął się pocić, bo plan wymykał mu się z rąk. To mądrość duchów. Duchy są mądre, dlatego jesteśmy duchami. Ale teraz, Zośko, słuchaj uważnie. Zmienił ton. Zostałaś wybranką. Wybra... Co? Zagdakała z zachwytem. Wybranką. Przybywam, byś mogła doznać objawienia. Zasłużyłaś sobie, by wyjawić ci moją postać. Tylko jedna kura na świecie dostąpi tego zaszczytu. Naprawdę? I to będę ja? Piszczała Zośka. Zawsze chciałam zobaczyć, jak wygląda mój stwórca. Czy też masz taki czerwony łepek jak ja? Budyń prawie parsknął ze śmiechu, ale szybko się opanował. Tajemnica zawsze lepiej smakuje, gdy odkrywa się ją samemu. Dlatego lepiej będzie, jak zobaczysz to na własne oczy. Ale nie mogę się ujawniać byle gdzie. Ktoś mógłby podejrzeć mój majestat. Spotkajmy się za dwie minuty. Pod wielkim dębem. Zośka zerwała się podekscytowana, ale nagle stanęła jak wryta. Ale duchu, ja mam przecież wartę. Kto będzie pilnował jajka, jak mnie nie będzie? Budyń szybko zebrał myśli. Zosiu, nie lękaj się. Czy myślisz, że jajku może się coś stać, gdy w pobliżu jest duch kurzej łapy? Moja moc czuwa nad tym kurnikiem i żaden łakomczuch, to znaczy żadna siła nieczysta mu nie zagraża. Kura westchnęła z ulgą. Ach, no tak, jak ja mogłam wątpić? Wybacz mi, o wielki duchu. I popędziła w stronę drzewa, aż pióra za nią fruwały. Mops szybko zsunął się z dachu, wszedł na paluszkach do kurnika, rozejrzał się i szepnął. No to do dzieła, duchu łakomczuchu. Owinął złote jajko w kocyk, wziął pod pachę i pobiegł za stodołę. Serce mu biło jak bęben, język aż drżał od śliny. Nie wytrzymał i usiadł za beczką. Rozwinął kocyk, spojrzał na jajko, które błyszczało w promieniach księżyca. Ach, moje złotko, już czas na królewską ucztę. Otworzył łakomie pyszczek i wziął pierwszego gryza.
Jednak zamiast delikatnego smaku poczuł zgrzyt drewna i ból zęba, aż zawył na całe gardło. Auć! Co to ma być do jasnej ciasnej? Spojrzał na jajko, z którego teraz odchodziło sreberko po czekoladzie. W środku zamiast złota było drewno. To jakiś żart! Zawarczał z bólem. Pic na wodę fotomontaż. Jak ja mogłem dać się oszukać Zośce? Wściekał się, warczał, tupał łapami, aż kurz tańczył w powietrzu salsę. Nikt nie będzie robił mopsa w konia. Z jajkiem pod pachą ruszył z powrotem do kurnika, burcząc pod nosem. Jeszcze się policzymy. Ja im pokażę prawdziwe złoto. I tylko księżyc śmiał się zza chmur, jakby już wiedział, że to dopiero początek kłopotów. Rozdział trzeci. Złota nauczka. Wściekły Budyń wyszedł zza rogu stodoły i ku swojemu zaskoczeniu zobaczył, że w kurniku trwa prawdziwy chaos. Kury biegały we wszystkie strony, gdakały przeraźliwie, trzepotały skrzydłami i zaglądały w każdy kąt, jakby całe życie czegoś szukały. Gdzie jest święte jajko? Krzyczała Krysia. Może potoczyło się pod grzędę? Piszczała Mania. A może ktoś je ukradł? Dodała Basia, zerkając na niebo z przerażeniem. Zośka stała pośrodku, potrząsając piórami i próbując zapanować nad rozbieganym stadem. Spokój, dziewczyny! Gdakała, choć sama ledwie panowała nad sobą. Jak pełniłam wartę, to odwiedził mnie duch Kurzej Łapy, nasz stwórca. Był miły, pachniał psią karmą i obiecał szczęście dla całego kurnika. Westchnęła ciężko. Opowiedział mi, że nigdy w historii nie trafiło się żadne złote jajko i że jest wyjątkowe. Pewnie dlatego zabrał je ze sobą. Tylko szkoda, że bez uzgodnienia ze mną. Kury zaszumiały między sobą, gdacząc z niedowierzaniem i zachwytem, jakby to, co mówiła, było najważniejszą nowiną świata. Budyń przyglądał się temu wszystkiemu z daleka. Patrzył, jak kury miotają się z piórami na sztorc i sercami pełnymi paniki. I powoli dochodził do wniosku, że one naprawdę niczego nie udawały. A to nie one mnie oszukały, pomyślał, marszcząc czoło. Ich chaos i poszukiwania są prawdziwe. Usiadł na chwilę i zastanowił się głęboko. Ale kto mi właściwie powiedział o tym złotym jajku? Zatrzymał się, a po chwili jego oczy zrobiły się okrągłe, jak spodki.
Miecio! Warknął. No jasne, to ten futrzasty cwaniak! Zerwał się z miejsca i ruszył w pośpiechu w stronę płotu. Tam, w promieniach księżyca, leżał kot Miecio. Przeciągał się leniwie, zadowolony, mrucząc sobie pod nosem i machając ogonem jak wachlarzem. Miecio! Zawołał Budyń z furią. Ty pchlarzu! Wiedziałeś, że to ściema! Kot ziewnął szeroko, aż mu się wąsy zatrzęsły. Ha! Gdybyś tylko widział swoją minę! Powiedział spokojnie. To było warte tych dwóch tygodni strugania tego jajka i czajenia się na sreberko z kuchni. Potem wystarczyło tylko podrzucić to Zośce. Mops aż otworzył pysk ze zdumienia. Ty, ty naprawdę to wszystko wymyśliłeś? Oczywiście, że tak, mruknął kot. Pomyślałem, że może raz ty poczujesz, jak to jest, gdy ktoś cię zrobi w konia. Budyń przez chwilę burczał pod nosem, wściekły i zawstydzony, ale potem nie wytrzymał. Zaczął się śmiać, najpierw cicho, potem coraz głośniej, aż echo niosło jego śmiech po całym podwórku. No dobra, Miecio, powiedział w końcu, ocierając łzy z oczu. Przyznaję, że to było paskudnie dobre. Jestem pełen uznania dla twojego pomysłu. Zamiast złotego jajka mam złotą nauczkę. Kot uśmiechnął się szeroko i zamruczał z zadowoleniem. I bardzo dobrze, Budziochu, bo czasem nawet największy spryciarz potrzebuje lekcji od życia. Mops kiwnął głową z uznaniem i usiadł pod płotem obok kota. Księżyc świecił wysoko, kury wciąż gdakały w oddali, a na podwórku zapanował spokój. Budyń spojrzał w niebo i powiedział półgłosem. W życiu jest tak, że cwaniak, który żyje podstępnie, prędzej czy później trafi na większego cwaniaka. Hej, jesteś tam jeszcze? Jeśli doceniasz to, co robimy, zostaw subskrypcję na kanale oraz komentarz i lajka pod tym filmem. Dla ciebie to nic wielkiego, a nam pomoże w tworzeniu kolejnych wciągających bajek. Dziękujemy i życzymy słodkich snów.